Rozmazany ja, nowy vlog nadchodzi. Łapie, łapie, łapie.
A ona mi spierdala. <laughs> Jak zwykle mi spierdala.
Jest złapana, siemano, witam serdecznie. Kolejny vlog, dzisiaj gorący dzień. Dużo się będzie działo. Najpierw otworzymy sobie parę paczek. Mam kilka paczek, które dostałem, otworzymy je, bo tak też opowiadałem, że we vlogach będziemy robić. Wpada również Borixon dzisiaj, Gedz wpadnie, bo klipa kręci, także dużo się będzie działo. Mam nadzieję, że będzie co oglądać. Dwie paczuchy dostałem z tych mniejszych, bo jest też jeszcze większa, ale o tym zaraz. Lećmy z czerwoną, bo ja w czerwonej wiem, co będzie. Na konkursik Spinach Reality, mój drogi. Dzięki, dzięki bardzo, Paweł. Będzie do konkursików. Coś jeszcze tu mamy? Jakieś 100 zł? Nic? Nic? No to nie będzie recenzji. Dobra, tu mamy spinacza i zobaczmy sobie jeszcze jedno. Uuu. Co to? Dlaczego w jednej paczce jest The Next Best Mixtape? W tej samej Lech Flow jest z podpisem Lecha. Filipek, Fifi, rozdział 20. Co to za połączenie w ogóle? Najle powidok. I wszędzie żuber. What the fuck? Dziwna faza. Takie rzeczy dostaliśmy. Mamy spinacza, dwie sztuki, a ta paczka jest naprawdę zaskakująca. Ale dziękuwa. Będziemy to w konkursikach słać dalej. Czemu by nie? Dobra, a teraz coś ważnego. Paczka od Blaze'a, od Real Funku, bo Blaze zajmował się czymś, co było w dosyć mocnej tajemnicy. Zobaczcie. Bikok, no weź, nie będziesz szczekał chyba tu na mnie, co? Hm? Paczuszko, otwórz się. Dawaj mnie to, dawaj mnie to! Jazda. Patrzcie, co się dzieje. O la la. Moi drodzy, kto ma chęć? Yurkosky Crew, workoplecaki właśnie do nas dotarły. Bikok, no czy ty możesz się uspokoić? Puszczmy coś do niego, zobaczmy, jak się prezentuje na plecach. Daj, kochanie, coś. Bierzesz płyty, pakujesz do worko plecaka. I Yurkosky Crew na koszulkach. THC w bibułkach. Petarda, zajebiście. Pierwsza rzecz z Yurkosky Crew, możecie to zobaczyć. Zajaweczka, pięknie. Będą te rzeczy dla patronów, będą te rzeczy do wygrania. Pierwszy sort, nawet nie wiem, ile ich jest, ale nie mało. To co, czekamy na Borixona, czekamy na Gedza. Zobaczyliście worko plecaczki, pierwsze Yurkosky Crew zaczyna zataczać coraz szersze kręgi. O, i tak, dalej oczekujemy Borixona. Ma być dzisiaj, co prawda, lekko spóźniony, ale to nic nie szkodzi. Robimy obiadek. A, miałem drynąć, właśnie, chciałem zadzwonić. Po sygnale nagraj wiadomość i tyle się dogadałem. Najważniejszą rzeczą dzisiejszego dnia jest to, że dostaliśmy nową paczkę, nową przesyłkę. Ty, a jakbym dzisiaj z Borixonem zagrał na workopufach? Są workopufy, są leżaki z Yurkosky Crew. Będzie mi bardzo miło tutaj we vlogu wam je pokazać. Zejdziemy na dół, pokażę wam to wszystko, pokażę wam też nowy kolor studia. Lekko został przemalowany, bo pan Bogdan kolory popieprzył.
Ale to nie ma żadnego znaczenia, już jest taki kolor, jaki być powinien. Także cóż, zapraszam was na dół. Chodźcie. Mam nóż. Nóż będzie nam potrzebny, zaraz zobaczycie do czego. Jestem mega ciekaw, jak one będą wyglądać. Jak ten kolor w ogóle będzie wyglądał, ten taki zielony, ale o nim to wam powiem więcej później. Dobrze, chodźmy, jasno jest, ale idziemy. Patrzcie to, taka paczka do nas dotarła. Prosto od Blaze'a. Zróbmy unboxing. To jest kurwa unboxing dopiero ty. To zapakował. Jedna jest Crew.
A w środku są granulki.
Są granulki. I jest Yurkosky Crew, czy nie jest? Jakie to jest ogromne! Dobra, idziemy z tym do domu. Chodź, kochanie. Idź kamerą za mną.
A druga?
No, dwóch naraz nie wezmę.
Co ty, weź na głowę.
No.
Jak Beduini czy jak oni.
Idziemy. Oje. Właśnie tak. Bęk! Jaka miejscowa, kochanie! No petarda. I druga. Pyk. Dobra, petarda. No i nie mam pytań. O, leżaczek przyniosła jeszcze pani Wodzianka. Ulala! Kochani, petarda. No i tak sobie będziemy chillować. Ojejku, ja już to czuję na kempie. Będę siedział, tak będziemy sobie siedzieć na kempie. O, dokładnie tak, tak. Oczy lekko przymrużone, bo wiadomo jak jest. Tylko będzie z prawej do lewej. Będzie coś sobie chodziło i będziemy sobie grać w FIFA. Kolejeczka będzie, nikt się nie będzie śpieszył, każdy sobie zagra meczyk. No będzie cudownie. Ja już czuję się na kempie. Pozdrawiam serdecznie. Nie nagrywam już więcej. Powinienem nagrać teraz takie coś jak Zeus nagrywał. Że zamykał oczy i przez 2 minuty była cisza we vlogu, pamiętasz? Skupcie się, posłuchajcie własnych myśli. Spróbujcie się nacieszyć dobrą energią, pozytywną energią. Czujecie ją? Nie czujecie jej, bo nie siedzicie na leżaku Yurkosky Crew. A jak usiądziecie, to poczujecie. Dobrze, także leżaczki wam pokazałem, workopufy wam pokazałem. Chodźcie do studia, zapraszam was. Niedużo się jeszcze zmieniło, a czy trochę się zmieniło, zobaczcie. Kurwa, gdzie my wchodzimy? Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Nic się nie bójcie. Także co ja wam to mogę pokazać? Czarno plus zielono. Dostaliśmy, o, zobaczcie. Dostaliśmy już trawę.
Sztuczna trawka, która będzie rozłożona na całość. Tutaj okno zostało wymienione. Zobaczcie, jakie mamy piękne okno. Tutaj będzie reżyserka. Tutaj jest już blat pod tę reżyserkę. Światła. Jutro pan elektryk wchodzi, montuje oświetlenie. Oczywiście my się tu będziemy doświetlać naszymi lampami. Tu sobie będziemy siedzieć, tu się będzie nagrywało rapsy, tu się będzie montowało odcinki, tu się będzie nagrywało vlogi. Wszystko tu się będzie odbywać tak naprawdę. Myślę, że będzie petarda. Dzień dobry. <laughs> Czekaj jeszcze raz. Zobacz, jaki jest wjazd. Patrz, co się dzieje. Siemano. Ej, co daleko. I widzicie, nie warto planować jest dni, gdyż z dniami różnie bywa. Widzicie, planowany był Borixon, Borixon nie przyjechał, logistycznie coś tam wypadło. Pozdro Tomek, nagramy jeszcze coś, wierzę. Już nagraliśmy, ale jeszcze zrobimy nowe rzeczy. W sobotę miałem coś tam nagrać, miał do mnie wpaść Floyd z Wirem. W końcu Floyda nie było, wpadł sam Wiro. Także poczekamy na materiał, jak bracia będą w dwójkę, zagramy w FIFA, pogadamy o nowej płycie i tak dalej, i tak dalej. Także tak mi weekend zleciał rodzinnie bardzo, bez kamery. A dzisiaj mamy poniedziałek i dzisiaj zaczynamy i ten vlog trwa długo. Dzisiaj zobaczcie, co się dzieje, mały, mały sklepik się tutaj robi. Wysyłamy rzeczy dzisiaj do patronów, którzy mnie tutaj wspierają mega. Raz w miesiącu właśnie różne rzeczy do patronów lecą. Workoplecaki z YURKOSKY Crew, które właśnie też do większości patronów już one będą lecieć, także paczek będzie bardzo dużo. Do tego jakieś rzeczy z Phenotype'a, z którym robimy pierwszą kolaborację. Też jakaś bluza, jakaś koszulka gdzieś poleci. Do tego płyty niespodzianki, do tego wlepki. Jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać, to jest właśnie Patronite. Wszystkim wielkie dzięki. 2020 zł w tym momencie jest na Patronite. Mega, mega zajawa, także wielka dziena. Z wielką przyjemnością będę te rzeczy do was wysyłał. Mega sztos. Tutaj przy dużej pomocy mojej żony. Buziaczek dla niej za pomoc. Chcę wam pokazać studio. Pójdziemy jeszcze dzisiaj do studia na sam koniec, bo już dużo, dużo zostało zrobione. Już są ściany pomalowane, już jest elektryka, jest już sztuczna trawa na ziemi, jest blat przykręcony pod biurko. Tak naprawdę, no, jest bliżej jak dalej. I jeszcze jedna rzecz ważna, o! Paczkę nową dostaliśmy, a mówiłem, że będę je otwierał, nie? Dostaliśmy coś dużego z Illminds. Uuu, ty! Mają rozmach skurwysyny, można rzec. Illminds, Patokalipsa, Eripe Opium, sztos. Dużo wlepek, będzie dla was. MT dwie sztuki, Raptur, Eripe Bonson Sarius, no chyba wszystko co mają. Wisienka na torcie, Light in Nautic. Zobaczcie, jest Enson Can Van Can, Abstract, o, mojego człowieka Penksa. Wielkie pozdrówki, Michał, kiedy ty tutaj do mnie wpadniesz na tę wódeczkę, co mówiłeś? Dawaj, dawaj. RIP Opium, Mega, Opium RIP, LP, EP. Wow, PRZ-cik, oficjalne wymarcie krów, zajebiście. Ależ to, dziękuwa, dobra paka. Delekta Asher, ZP na styk, MacGyver. Cyk, tyle rzeczy od Patokalipsy. Odkładam sobie tu na półeczkę, ona mi się trochę uszczupliła, ale dorzucamy tutaj rzeczy, one pójdą na pierwszy ogień, może dzisiaj coś nawet jeszcze wylosuję. Wlepki dorzucę do wlepek.
I mamy to. Także tak, Patronite dziękuwa, Illminds dziękuwa, zajawka będzie szerzona dalej. Dobra, budowlańcy poszli, także mogę was tutaj oprowadzić. Na razie tu chodzić nie za bardzo można, bo jak widzicie, jest tutaj trochę rozkopane to. O, a ja w białych skarpetkach, jak wieśniok. Jak wieśniok. No tak to wygląda. Tutaj jest sobie rozkopane, ale zobaczcie, co tam jest w środku już. Czy wy widzicie, co tam jest w środku? Ja wam pokażę. Rozjaśnię. O tak. Chodźmy do środka. Przejdźmy sobie przez ten tutaj tunel. Tunel. Potrzeb buty, chamie. O! Jestem i w środku. I ja. Sprawdźcie, już akustyka jest zdecydowanie inna. Na razie jest podkopane, bo będziemy ocieplać fundamenty, żeby tutaj w zimę można było popracować sobie. Oczywiście jest jeszcze echo, bo jeszcze Addictive Sounds nie weszło tutaj. Ale mam już, co jest blat, już jest miejsce na komputerek. Tutaj będą odsłuchy, monitor odsłuchowy, tutaj ekranik, tak jak mówiłem, jest podłoga na zielono, będą workopufy, zaraz właśnie muszę ją przynieść. Tu jest półeczka już zrobiona na górze, widzicie, pod projektor. Także no myślę, że będzie petarda. I B. I tu będzie jedna miejscowa, tu druga. O tak. No, powiem wam, piękna sprawa to była ta inwestycja i te podjęcie decyzji, żeby tutaj z garażu zrobić sobie takie biuro nagraniowe. Nie mogę się doczekać, żeby móc tutaj nagrywać filmiki i tutaj zapraszać raperów, tutaj nagrywać FIFA, tutaj robić vlogi, tutaj montować te vlogi, tutaj ogólnie pracować nad tym, żeby z tego YouTube'a dało się żyć i żeby po prostu z zajawki móc dalej szerzyć dobrą, dobrą energię i żeby móc dalej rozwijać ten kanał i żeby móc sobie z tego żyć po prostu. Rzecz niebagatelna dla mnie, bez waszego wsparcia by się to nie udało, także Yurkosky Crew, wielkie pozdro. Ten vlog był dosyć nieobliczalny, dosyć niespodziewany, ale tak też czasami wygląda życie, że się nastawiasz na coś, a czegoś tam nie ma. Pozdrawiam, trzymajcie się, widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach, w kolejnych streamach. Ja idę ogarniać pierwszy charytatywny stream, który będzie na moim kanale. Ten odcinek prawdopodobnie wjedzie po nim, także zerknijcie, sprawdźcie, na ile nam się tam udało zebrać hajsu dla ziomeczka, który miał wypadek. Fajna rzecz, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie fajnie. I co? Lecimy dalej, rozwijamy to.
Jestem sobą, jestem sobą. Uwierz mi na słowo, uwierz, że nie obchodzi mnie to, co myślisz o mnie. Zaufaj mi, pierdolę to. Zaufaj mi, pierdolę to. Ta. I przejebie ten cały hajs, bawię się cały czas, pierdolę cały świat.